Usher, Usher, Usher. Yeah, man. So we back in the club with our bodies rocking from side to side, side, side to side. Uh, thank God the week is done. I feel like a zombie gone back to life.
I witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem MixMax trzynaście piętnaście. Ze mną jest w tej chwili nieobecny Jacob. Znowu. No, jesteśmy teraz na mapie, nie wyspie, na mapie Bakerbay, yy, czyli po polsku Zatoka Korsarzy.
Witam wszystkich.
O, wrócił do nas Jacob.
Tu Jacob.
Pamiętaj, jestem MixMax. A, kolejny komandos. Ach, niestety umarłem. Aha, ja nie mówię w ogóle, ja zapomniałem, że w ogóle... Z... Plączę się. Zapomniałem, że w ogóle jest nagranie. No dobra, jedziemy. Mm. Samolot.
Ta mapa jest jedną z lepszych.
I najstarszych.
No, ta mapa jest z samego początku gry, ale ogólnie jest jedną z lepszych. Dobra mapa dla komandosów.
Tak.
Zwłaszcza takich, co grają pistoletem i nożem właśnie.
No, Jacob. Uciekaj, <laughs> beczka. Um. Mhm. No. Patrzcie, no. Zawsze jak jestem obok Jacoba, mam jakiegoś pecha. No widzicie?
W końcu ubranie mam czarne.
Nie mogę nawet nikogo zabić. Zawsze mnie ktoś... Zawsze ktoś coś mi zrobi. Wykryje, to za, zatruje, to nie wiem, coś tam jeszcze. Ktoś idzie na naszą mm, początkową mapę. Yy, nie wiem, flagę. Mhm. No i co mówić? <laughs> Zbugowane auto, które odbugowałem chyba. Zabiję go, zabiję go, ja muszę go zabić, no. No. Myślałem, że już nie. Patrzcie, a tutaj jest takie przejście. Tutaj się schowam.
Ach! Ach, no i niestety zginąłem. Wow!
Akurat na serwer, na który weszliśmy, często spotykani są kamperzy.
No. Tak.
Powiązane jest to z tym, że na tej mapie jest mnóstwo różnych skał wysokich
Mm, tutaj można się skampić. Tak, nie no. Teraz mi podnieść bo muszę jakoś tak zagrać, żeby mnie nie zauważyli.
w wielu miejscach.
Pełno, właśnie jak Jacob powiedział, pełno kamp kamperów tutaj jest. No. Tam można się skampić, tutaj wszystkie te skały, tam, wszędzie ogólnie, na każdy budynek można wejść praktycznie. Tam,
Warun, no trzeba mieć po prostu odpowiedni sprzęt.
tam.
Typu bazuka, mina, jetpack, granatnik.
Granatnik. Ach. O, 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 o. I teraz ja tam wbiję i go rozwalę. Patrzcie na to. Patrzcie państwo. Rozwalę komandosa. I zaraz sam zginę. No. Przynajmniej wszedł moją minę. Ja sam muszę sobie zrobić cenzurę. Jaki ja jestem. Okej, teraz też była cenzura. Mhm. Mhm. Mm, człowieku. O ku... Jacob? Mhm. Jak się większość ludzi się domyśliło, ten, jak masz na imię, po niku Jacob. Mhm.
Może i tak.
A może i nie. Któż to wie. Och, nie wiem co zrobić, zobaczcie statystyki. No. Średnio. Czekajcie, patrzcie, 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 podjedzie. Nie. Ach, nie mogę obrócić myszką. Mm. Jeden cios i by zginął.
Aha. No, Jacob, mów coś, ale oprócz mojego imienia. Bo mam już dość tego wstawiania pip, pip, pip.
Szkoda.
No, mów.
Co by tu dodać?
Nie moje imię.
Jedyne co możemy dodać, bo nie wspomnieliśmy o naszych levelach.
Yy, no, ja mam dwunasty, prawie trzynasty. Właśnie zginęłem. Tu... A on ma je...
No a ja, a ja mam dwudziesty dziewiąty.
A on nie musi się wypowiadać. Kłamie. Mówię wam, kłamie. Nie wierzcie Jacobowi. Jacob to zło.
No to mogą spra- można sprawdzić.
Nie sprawdzajcie.
Gram w tą grę od dwóch lat.
Nie, od wczoraj. Chociaż parę dni temu nakręcałem jakiś ten odcinek, ale niech będzie, prawda? Niech będzie. Cóż to za różnica? Pięknie się wbiłeś. No. <laughs> Ja się pięknie wbiłem pod czołg. No i teraz widzę, że przegramy niestety.
No. Najgorsze co może być w Battlefieldzie
Brałem T G S. Tak?
to tank noob.
Aha.
Tank nooby to po prostu wjeżdża na czyjąś bazę i od początku rundy do końca wszystkich zabija. No i tu właśnie spotkaliśmy takiego.
Okej. No i to koniec. Po siedmiu minutach zobaczmy jeszcze moje statystyki. Jak to czas szybko leci, zmontuję film i wrzucę i... Chyba to wszystko. No to tak. Komentujcie, subskrybujcie, yy, łapek w górę, nie żałujcie. No, to cześć wszystkim.